O, zaczynamy! Niedawno nie wiedziałam, że zaczęłam nagrywać. Hi! Mam dobrą energię. Powróciłam z pole dance'u i były fajne figurki. Tam jest już sukienka na moją osiemnastkę. Ja mam zaraz osiemnastkę za trzy, dwa tygodnie. Nie wiem, kiedy to wrzucam, ale mam osiemnastkę dwudziestego drugiego, ale robiona jest dwudziestego czwartego. Już są zamówione rzeczy i kawa. Dzisiaj jest plan taki. Sprzątamy pokój, bo jest... Znaczy tak... No patrzcie. Niby jest okej. Nie jest tu zbyt brudno. Tam pudełka są postawione, bo przed chwilą wyjęłam z szafy. Ale tak to jest okej. Bibi, what are you doing? Bibson. Bibson chce się pokazać. Coś zeżarł. Co zjadłaś? Mój króliczek słodziutki. Moja dejzucha. Więc będziemy sprzątać obok sukienki. Widzicie, coś się świeci, co nie? To jest głośnik mojego chłopaka. Puszczę sobie banger, będzie taki bum, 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 bum. Takie wiecie, basy. Rapsy jakieś. W szafie muszę na pewno posprzątać, bo tam jest okropny syf. W tej komodzie, tej tutaj. Też muszę posprzątać. Więc trochę dzisiaj roboty jest na noc. Jest już po dwudziestej pierwszej na pewno. Tutaj wracam z pole dance'u. Jestem już w piżamce, w sensie ja nie mam piżamy, ja jestem takim czymś do spania. Koszulka zwykła i gadki. Mają dobrą energię. <laughs> Może jakoś zabiorę to, ten, ten telefon, żeby nie było widać, że to syf. Teraz przyniosę jakiś worek na śmieci i powrzucam do niego rzeczy, które już mi nie są potrzebne, bo ja potrzebuję jakiejś szafki. Bo ja nie mam tu... nie mam tu miejsca. Na nic. W ogóle to jest ze mną nie tak. Ja wam nie życzyłam wesołych świąt. Święta już były. Wesołego nowego roku. Tak, żeby, żebyście zaczęli ten rok znowu pozytywną energią, taką jak ja. Znaczy wczoraj nie była zbyt pozytywna, bo miałam słaby humor, ale dzisiaj jest dobry i to jest najważniejsze. I dzisiaj sprzątamy. Mam nadzieję, że za chwilę mi się to nie znudzi. Dlatego nagrałam filmik i sprzątamy razem. Zajmijmy się najpierw komodą, do szafy przejdziemy potem. Na razie tam nie chcę zaglądać. A ja w ogóle wam nie pokazałam, co dostałam na święta. Więc jednym z prezentów jest... Czekajcie, złapię tak. Pierścionek. Trochę za duży, ale, ale piękny. Mi się podoba. No i rurka do pole dance'u stoi na dole w salonie, więc może potem wam pokażę, może nie. A tutaj w tym worku są słodycze i chipsy, które muszę gdzieś schować, ale to najpierw... Tutaj mam bieliznę, więc tu raczej nie. Tutaj mam ubrania, które są na Vinted, więc... Więc te rzeczy, które są na Vinted wystawione, w sensie te To rzeczy te tutaj są wystawione na Vinted, więc ja po prostu je może, nie wiem, wyjmę i nie wiem, dam siostrze, może ona coś z tego wybierze, chociaż ona nie jest taka księżniczkowa, ale może coś, coś se, coś se wybierze. Ale to raczej nie jest jej styl. Tego to ja nawet nigdy nie założyłam, nie wiem czemu ja to zamówiłam. Baby girl. No po prostu trzeba wszystko wyjąć, bo nikt tego raczej już nie kupi, bo nie wiem. To nawet nie wiem, co to jest. Nie wiem, co się dzieje z tym telefonem. Mam mało miejsca, muszę się jakoś, nie wiem, ja nie wiem, jak ja mam teraz nagrywać, skoro mi co chwilę wyskakuje, że mam robić miejsce. Dobra, nieważne, ale tej spódniczki nie mam serca wyrzucić, ona jest taka piękna. Ja bym ją założyła, ja bym to ją nosiła, to jest mój styl teraz, ale ona jest dla mnie za mała, urosła mi dupa. Trudno, więc te ubrania wsadzę do worka i mam już wolną szafkę jedną. Jeszcze w szafie znalazłam parę ubrań, które były do sprzedania. Wsadzę je do wora i kolejne szafki. Dobra, patrzcie, ta szafka jest już pusta, zaraz ją może trochę przemyję, chociaż jak że brudna nie jest. E, tutaj torebki. Ja raczej nie używam torebek, ale może sobie to może zostawiam, chociaż nie wiem, się zobaczę. I tutaj tu mam wszystko i nic. Tutaj się wywali, ale to jest ładne. Od chłopaka dostałam, to postawię sobie tutaj. Tylko gdzie kwiaty. Mm. Tutaj mam dla królików wszystko. Nie patrzymy na reklamówkę. A tu też bajzel. Więc czeka mnie duże sprzątanie. Może wam to przyspieszę po prostu, albo pokażę rezultat. Zobaczymy. Mam worek. Możemy żeby sprzątać. Git. E, wszystko z tych trzech półek jest wyjęte. Mm, wsadzone do worków. Się tego. Schowam go, żeby nie było, że jest tu, że jest tu taki duży syp, chociaż jest. To wygląda źle z tą kratą, ale ja nie wiem, gdzie postawić telefon. Nie mam pojęcia i teraz wszystko trzeba poukładać tu, tu. I jeszcze ta szafka, tylko nie mam pojęcia, czy tych rzeczy od królików nie wsadzić gdzieś z tych. Może. Bo ta szafka tak jest za duża, jak na rzeczy dla królików. Pomyślę jeszcze, może to dam, żeby było mi łatwiej, wygodniej. I powsadzam tu rzeczy i zaraz się zobaczymy i wam pokażę wszystko. Właśnie sprzątam tą szafkę i się popłakałam. Poczytam listy, które znalazłam i...
<laughs> To takie słodkie, że mam takich ludzi. Ja, ja wszystkie listy, które dostaję, chowam, nie wyrzucam ich, to no potem mogę sobie w którymś momencie znaleźć je i... Czekajcie, schowam ten worek. Tam też leży, dobra, nieważne. No po prostu w pewnym momencie życia mogę po prostu je znaleźć, przeczytać i powspominać. To jest takie fajne. To już wszystko posprzątane, jem właśnie czekoladę. Zresztą w ogóle stówę. Fajnie. I jakieś tam grosze. Tutaj będzie półka na słodycze i chipsy. Wiadomo, pewnie zaraz ich nie będzie. Więc będzie pusta. Tutaj jeszcze nie wiem, co schowałam, więc są pokrywki, które powinnam wyrzucić. Tu jest nam nadal syf. Mm. A tutaj trochę poukładałam rzeczy. E, tam te koce, które tam były, dla, dla królików przeniosłam tutaj. I po prostu położyłam mm, opakowania na... Na co? No takie, że wiecie, do walizki się pakuje. Tutaj w miarę chciałam poukładać, a tam są kosmetyki. Więc zrobię sobie chwilę przerwy i przejdziemy do szafy. Hi. W miarę ogarnęłam pokój, w sensie szafę i komodę. Ale mam zwalony humor, bo ktoś mi go zepsuł. Ale staramy się być pozytywni. Szafę mogę wam pokazać. Ubrań nie sprzątaliśmy. W ogóle mam tutaj, yy, tutaj ubrania, które miały być wystawione. Te, to wszystko wywalam. Na ubrania nie zwracamy uwagi. Tam też sprzątnęłam w miarę. Nie patrzymy na ubrania, bo dzisiaj nie sprzątamy ubrań. Tą bardziej stronę ogarnęłam. Tutaj układam bardziej książki. Tutaj nie patrzymy. I tutaj opakowania na Vinted. I tutaj buty. Ale tutaj jakiś karton. Możemy jeszcze potem albo za kilka dni się zobaczy. Ogarnąć szafę, albo łazienkę, albo cokolwiek. Ale mi się nie chce teraz, bo mam już dość sprzątania teraz.